Cześć! W tym filmiku pokażę, w jaki sposób modeluję lampę w trójwymiarze należącą do mojej babci i na tym stylizowanym rysunku portretu ślubnego to właśnie ona wraz z dziadkiem, tak więc zapraszam serdecznie do oglądania. Zaczęłam tworzyć abażur lampy. Dodałam circle z 6 wierzchołkami, a następnie w trybie edycji użyłam opcji Extrude i stworzyłam podstawowy kształt. Musiałam nadać bardziej okrągły kształt dla górnej i dolnej obręczy, więc każdą z nich podzieliłam w ten sposób, że powstało łącznie 12 wierzchołków w okręgu. Obiekt ten skopiowałam oraz ukryłam w widoku. Następnie usunęłam poprzeczne krawędzie w jednej z kopii i tak powstał zarys drucianego stelaża abażuru. Kolejno użyłam opcji Convert to Curve i w zakładce Curve wybrałam Round z odpowiadającymi mi parametrami. I tutaj chciałam maksymalnie 6 wierzchołków w przekroju drutu. Wyekstrudowałam 3 wierzchołki wewnątrz stelażu, a następnie je odseparowałam, tworząc osobny obiekt. Włączyłam widoczność abażuru, który docelowo ma stanowić część materiałową i powiększyłam go w osi X oraz Y. W trybie edycji użyłam opcji Bevel Edge, dzieląc tym samym siatkę w miejscu styku z drutami. Następnie połączyłam werteksy pierwszej i ostatniej obręczy, używając narzędzia Cut. Włączyłam w tym wypadku widok ortogonalny i używając klawisza 6 na klawiaturze numerycznej ustawiłam się do widoku prostopadle za każdym razem, gdy dodawałam cięcie. Tutaj użyłam opcji Convert to Mesh właśnie dla stelażu. Dla abażuru z opcji Add Modifier wybrałam Shrink Wrap. W zakładce Target wybrałam po prostu stelaż. I tutaj okazało się, że brakuje mi podziału przy jednym drucie, więc musiałam to naprawić. Kolejno kliknęłam Apply, zatwierdzając modyfikator i ręcznie już poprawiłam i wyprostowałam tą geometrię, używając opcji Slide dla vertexów. Wybrałam Shade Smooth jako tryb wyświetlania dla materiałowej części oraz w trybie edycji dodałam ręcznie siatkę, symulując lekkie zawinięcie materiału właśnie na tych drucianych obręczach.
Konwertowałam na siatkę również trzy odseparowane druty i następnie usunęłam jakieś nakładające się werteksy oraz odwróciłam normalne dla poszczególnych płaszczyzn. Musiałam połączyć ze sobą powstałą siatkę w stelażu. Mogłam wykonać tą operację na jednej części, którą następnie powieliłam i ustawiłam w odpowiednim miejscu. I tutaj wpisałam na klawiaturze liczbę 60, co odpowiadało ilości stopni obrotu. Dzięki temu zduplikowany obiekt znalazł się w miejscu, gdzie wcześniej taki sam element po prostu został usunięty. Musiałam następnie scalić stykające się werteksy. Połączyłam dwie części druciane, scaliłam siatkę przy jednym z drutów i znów skopiowałam i wymieniłam pozostałe dwa elementy, obracając je przy użyciu odpowiedniej liczby, i tutaj to było 120 stopni, względem kursora znajdującego się w centrum układu. Będąc w widoku górnym, dodałam okręg z 12 wierzchołkami i tutaj ta ilość odpowiadała mi, właśnie biorąc pod uwagę rozstaw i układ drutów, z którymi ten element będę chciała połączyć. Przeniosłam ten obiekt niżej, następnie zduplikowałam go i jeden z nich zamieniłam na krzywe i dodałam profil. Usunęłam wewnętrzną część oraz zaczęłam przy użyciu Extrude kształtować podstawę całej lampy. Odseparowałam i zduplikowałam jedną obręcz, żeby stworzyć kolejny element.
Następnie połączyłam dwa obiekty, dodając nową geometrię i kolejno dwukrotnie zduplikowałam nowo powstałą część i podmieniłam w odpowiednich miejscach. Po czym dokończyłam lampę, dodając jej oprawę żarówki.
Stworzyłam jeszcze prowizoryczną żarówkę oraz przepust kablowy. W centrum przepustu kablowego dodałam Bezier Curve, dodałam również powierzchnię symulującą jakąś szafkę, tak żeby móc poprowadzić po właśnie tej płaszczyźnie ten kabel. Dodałam jeszcze tylko taki bardzo prosty włącznik. Po zakończeniu modelowania pozostało mi jedynie dodać szwy w odpowiednich miejscach, tak żeby móc stworzyć mapę UV.
Poszczególne elementy modelu oddalam od siebie, dodając trochę przestrzeni pomiędzy nimi. Tutaj dodaję również materiały o zróżnicowanej kolorystyce, ponieważ dzięki temu stworzę mapę ID w Substance Painterze. W wypadku tego modelu nie będę przeprowadzać procesu rzeźbienia, ponieważ jest to zbędne, więc wykorzystam ten sam model w Substance Painterze właśnie do wypalenia map. Zaimportowałam model do Substance Paintera i okazało się, że normalne są odwrócone, dlatego poprawiłam je w Blenderze i raz jeszcze zaimportowałam wszystko do programu. Jako pierwszą wypaliłam mapę ID przy jednoczesnym ustawieniu Max Frontal Distance na 1/1000. To pozwoliło na zminimalizowanie pojawienia się kolorów w niewłaściwych miejscach. Następnie wypaliłam pozostałe mapy, wybierając w ustawieniach dla anti-aliasing subsampling 8x8, natomiast Match Always oraz Max Frontal Distance wpisałam 1/100. Po wypaleniu map dodałam pierwszy materiał, wybrałam tutaj czysty mosiądz i pozmieniałam nieco podstawowe kolory tak, żeby wpadał bardziej w brąz. Kolejno dodałam na generatorze Dirt patynę w kolorze zieleni. W kolejnych etapach dodawałam warstwy z kolorami bazowymi dla poszczególnych elementów i tutaj korzystałam z generatorów, żeby nieco przybrudzić dane obiekty, tworząc tym samym wrażenie, że ten przedmiot ma już trochę lat. Biały plastik w przeciągu kilku lat potrafi zżółknąć, więc nie używałam jako bazy czystej bieli, czy też innych kolorów, które faktycznie wyszły z fabryki.
Do abażuru użyłam materiału Fabric Burlap i zmieniłam skalę dla niektórych warstw oraz nieco sam kolor. Do żarówki natomiast dodałam nieco przezroczystości i pozostawiłam ją w kolorze mlecznym. W końcowym etapie, będąc już w Blenderze, podłączyłam wyeksportowane tekstury, używając do tego Node Wranglera oraz dodałam oświetlenie. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że filmik Ci się spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zasubskrybowania kanału, bo na pewno niebawem pojawi się coś nowego. Hej!